Gaźnik w samochodzie podczas prawidłowego eksploatowania powinien wytrzymać między osiemdziesiąt a sto tysięcy kilometrów. By jednak tak było, powinniśmy co jakiś czas rzucić na niego okiem. Organoleptycznie należy sprawdzić, czy nie posiada żadnych śladów wycieków paliwa. Można również wymontować i wyczyścić filtr siatkowy gaźnika, jak i sprawdzić układ smarowania gaźnika poprzez nasmarowanie i regulację cięgien ssania i gazu. Natomiast raz w roku bądź zgodnie z danymi producenta należy przeprowadzić takie czynności jak umycie gaźnika używając benzyny ekstrakcyjnej bądź nafty, wyregulować bieg jałowy, wykonać regulację ilości paliwa w komorze pływakowej, wymianę, jeśli jest to konieczne, wszystkich uszkodzonych uszczelek, sprawdzenie zaworu iglicowego, dysz powietrza i paliwa, sprawdzenie pływaka, pompki przyspieszającej. Następnym krokiem będzie wyregulacja przepustnicy. Na koniec można jeszcze sprawdzić kadłub gaźnika i zamontować go w jego miejsce.